Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam VBA, odcinek 32. Dodawanie komentarza przy każdej zmianie komórki. I co jest istotne, że aktualnie komentarze to się nazywają notatki. I my tu po prostu tak możemy sobie zarejestrować dodanie notatki i później tak modyfikować kod, tak wziąć jakieś informacje z tego, co nam zarejestruje VBA, wykorzystać, żeby nam było łatwiej później samemu napisać kod przy dodawaniu notatki przy każdej zmianie naszej tutaj operacji. Czyli przechodzimy na kartę Developer, włączamy rejestrowanie makra, tak, makro jakiś ma numerek kolejny, nie potrzebujemy skrótów, ten skoroszyk, więc OK. I przechodzimy na kartę recenzja, tak możemy sobie zmienić zaznaczoną komórkę, notatki, nowa notatka, dodajemy się tak z opisem użytkownika komputera i ja wpiszę sobie jeszcze do tego datę, tak, i jeszcze godzinę i OK, tak, zatwierdzamy sobie nasze tutaj działanie, tak, możemy sobie zaznaczyć jeszcze inną komórkę dla pewności, żeby wiedzieć, że skończyliśmy proces dodawania komentarza. Tak jak najedziemy sobie na komórkę, widać ten komentarz, czyli teraz karta developer, zatrzymujemy rejestrowanie makra. I podobną notatkę, tak, czyli kto i kiedy zmienił daną komórkę, chcemy mieć właśnie automatycznie dodawaną. Czyli przechodzimy sobie Alt F11 do edytora makr. Możemy sobie tutaj zobaczyć, w ostatnim module mam stworzonym, mamy ten nasz fragment kodu, tak? Czyli mamy zaznaczoną komórkę, możemy do niej dodać komentarz i jak jest dodany komentarz, to możemy tak sprawdzić, czy on jest widoczny. Dla nas to jest mniej istotna rzecz, bo my chcemy, żeby on właśnie był na razie tutaj niewidoczny, nie żeby się zaczęło nagle wyświetlać bardzo dużo komentarzy, ale mamy dodawanie tekstu do komentarza. I tu taka może dziwna fraza, mamy, że dodawanie tekstu do komentarza to jest funkcja, w związku z tym ta funkcja ma argumenty, tak, czyli jak naciśniemy sobie spację, to VBA powinien podpowiadać nam właśnie te argumenty. Dla nas będzie istotny argument, tylko tekst, więc będziemy mogli sobie troszeczkę skrócić tą operację i jest jeden ze sposobów na dodanie entera w danych, tak, czyli jak znak numer 10 to jest enter i możemy taki element sobie wykorzystać. Tylko na razie ten kod tak orientacyjny, żeby wiedzieć, jak za pomocą VBA dodać komentarz, tak? I w VBA to jest dalej komentarz.
Żeby nie było nie żadna notatka. Więc musimy przejść do tak, naszego arkusza, w którym będziemy wykonywać zmiany. Czyli klikamy sobie na niego dwa razy i właśnie jesteśmy w module związanym z tym arkuszem. I właśnie zmiany, czyli event worksheet, tylko nie worksheet selection change, ale worksheet change, change, change. Tak, ten nas event interesuje, worksheet selection change nas nie interesuje, ono tak w dane. Czyli mamy tutaj, zaczniemy od aktywnej komórki, a później sobie dorobimy warunki, żeby pracować na całym zakresie, tak tym target, że zmieniamy właśnie kilka komórek naraz, czyli na razie pojedyncza komórka. Więc zaczynamy na active cell, tak? Cell. Musimy zbadać aktywną komórkę, tak? Czy powinniśmy dodać komentarz, czy już zmienić tekst komentarza, który jest, bo co dla nas jest istotne, właśnie co będzie, jak już ten komentarz ma tekst, tak? Czy chcemy go nadpisać, czy dopisać kolejny raz, kto modyfikował, czy chcemy zawierać tylko ostatnią modyfikację, czy chcemy mieć ciąg tych modyfikacji, kto modyfikował daną komórkę. To już zależy od naszego wyboru. I ważne, czyli jeśli nie ma komentarza, musimy go dodać, czyli musimy zrobić test logiczny. I warto w większości sytuacji dodawać komentarz tylko wtedy, kiedy komórka jest wypełniona. Czyli musimy zrobić dwa testy logiczne, tak? Czy nasz komentarz jest, i to możemy zrobić activecell.comment, tak? Is nothing, tak? Czyli jest niczym. Jeśli komentarz jest niczym, czyli nie istnieje, to wtedy coś będziemy robić. Tylko że oprócz tego, że sprawdzamy, czy komentarz jest niczym, tak, czyli nie istnieje, to jeszcze musimy sprawdzić, tak, bo sobie założyliśmy, że komórka jest pusta, tak, czyli musimy dołożyć słowo kluczowe end i nasza active cell, czyli active cell, tak, kropka value równa się pusty ciąg tekstowy, tak, czyli zarówno komentarz nie istnieje, jak aktywna komórka jest. To w takiej sytuacji musimy właśnie dodać komentarz. Czyli mamy nasze to active cell. No, zrobię od razu end if, tak, żeby nie zapomnieć. Czyli najpierw musimy na active cell, tak, dodać komentarz, czyli add comment. I później do tego komentarza musimy wpisać tekst. Tak, czyli tutaj mamy ten fragment rozpisany, tylko my będziemy chcieli skorzystać z trochę innych nazw, tak, bo tu ta data została wpisana na stałe. Więc piszemy sobie znowu tak active cell, tak, bo nasza aktywna komórka, komentarz, tak, tekst tego komentarza. Jeśli będziemy chcieli wpisywać tylko argument tekst, to on jest pierwszy tutaj, więc nie musimy pisać tego o przedrostka, o tekst dwukropek równa się, możemy od razu pisać tekst, który nas interesuje. Ale właśnie nasz tekst, no, wspominałem, że tutaj ta część to jest aktualny użytkownik, czyli tą zmienną mamy application kropka username mamy, tak? To jest pierwszy ten element, który chcemy pokazać. I później do tego użytkownika chcemy dołożyć datę, czyli ampersand i dodajemy kolejny element, tak? Tak, bo no, chcemy dołożyć datę, a nie chcemy, żeby się przykleiła tuż, tuż, więc wklejamy ją. I tu możemy właśnie albo założyć, że chcemy w nowej linijce, będzie nam ładniej to wyglądało, więc możemy użyć tego znaku 10, char 10, albo możemy, ja się tak skorzystać ze stałej VB new line. Tak ładnie mi to opisuje niż ten znak 10, więc ja wolę korzystać z tej frazy. Czyli mamy po prostu enter, nową linijkę do naszego tekstu i później potrzebujemy jeszcze właśnie informacji o dacie i godzinie. I to jest, może być ampersand i możemy wykorzystać zmienne VBA, jest zmienna date i możemy do niej dodać zmienną time, tak? Czyli to jest data i czas. I to są właśnie te elementy, które chcemy dodać do komentarza, wpisać do komentarza. I teraz sytuacja, kiedy właśnie else if, tak, nie else, czyli nie wtedy, kiedy nie ma komentarza i nie ma pustej komórki, tylko wtedy, kiedy właśnie nasza komórka aktywna ma komentarz, czyli active comment is nothing, zaprzeczamy temu, dodajemy słowo not, to wtedy dopiero coś wykonujemy. Czyli prawie to samo, prawie ten sam warunek, tylko z zaprzeczeniem tak nieistnienia komentarza. Czyli tu jest cały czas sprawdza, czy jest nothing. Jeśli jest nothing, to da nam true, ale słowo kluczowe not nam zaprzeczy i da nam false. Tak? Czyli w sytuacji, kiedy komentarz istnieje, to ten warunek będzie spełniony. I w takiej sytuacji będziemy chcieli coś dodawać do naszego tekstu, komentarza. Tak? Będzie to prawie to samo, znowu ten możemy sobie powtórzyć, tylko że właśnie chcemy najpierw dołożyć to, co jest w aktualnym komentarzu, czyli tak będzie to dziwnie mogło wyglądać. Piszemy active cell comment v, tak, text, ampersand, vb new line, no tylko VBA new line i ampersand kolejny tekst. Ja zrobię tutaj te przeniesienie kodu do nowej linijki, żebyśmy wszystko widzieli i to było dla nas przez to bardziej czytelne. I tu chyba jest wszystko dla aktywnej komórki prawidłowo zrobione. Więc tak, to jest event change, czyli sobie spróbujemy tutaj zmienić. Napiszemy tekst i enter. I ja tu popełniłem błąd, tak przyzwyczaiłem się do pisania, tak że tak komórka jest pusta, a tu powinien być nasz tekst, że komórka nie jest pusta. To wtedy chcemy dodawać komentarz. Czyli tu powinny być znaczki różne od pustego ciągu znaków. I teraz już powinien nam kod zadziałać prawidłowy. O, i teraz mamy komentarz dodany. Tak, załóżmy, że wykonamy zmianę, tak, tekst 2 napiszemy sobie i teraz są dwie informacje, kiedy dokładnie został tak ten kod, komentarz dodany. A teraz sytuacja tak, że dodajemy tekst na zakresie danych, czyli tu piszemy sobie na przykład ala i Ctrl Enter. Tak, na razie nasz kod wpisuje komentarz tylko w aktywną komórkę. Musimy go odrobinę zmodyfikować, żeby komentarze, tak oczywiście jeśli chcemy, żeby komentarze były dodane do wszystkich komórek. Czyli wracamy do naszego kodu VBA i musimy po prostu wykorzystać zmienną target, tak? Czyli zakres, który jest zmieniany. Do tego potrzebujemy sobie zadeklarować zmienną dim r as range, tak żeby ona sobie ładnie przechodziła po zakresie danych. I for each komórek, for each r in target musimy wykonać daną operację, tak? I możemy sobie napisać next r. O, i tutaj sobie zrobię wcięcie, żeby widzieć, że o, tu nasz kod ten jest wewnątrz pętli. I muszę po prostu zamienić wszędzie active cell na R. Czyli żeby to było takie prostsze, zaznaczam sobie zakres, Ctrl H, active cell na R i replace all. 8 razy aktywna komórka była użyta. No i teraz sprawdźmy, czy mi ten kod zadziałał, czyli piszemy sobie tutaj obok, tak, napiszemy, a tutaj była ala, no to tu napiszemy, że ma Ctrl Enter. O, i widzimy komentarze we wszystkich tych komórkach. I co może być istotne, jak sobie skopiujemy te komentarze, to one, tak Excel dokładnie skopiuje komentarz, tak, komórki się zmienią i dopiero doklei ten komentarz wcześniej. Czyli tu mamy tak 31 minuta 28 sekund i właśnie ta część komentarza została skopiowana, a ta druga została dodana, ale tu już jest cały kod na całym zakresie, tak przechodzi po każdej komórce i dodaje komentarz za każdym razem, kiedy tak nie ma komentarza albo jest komentarz, ważne, kiedy komórka jest różna od pustego, co Mi się pomyliło, bo się tak często przyzwyczaiłem do pisania, że się równa pusta komórka, że jak tu musiałem zmienić na różne, no to myślałem o tym, a napisałem coś innego.